Dzisiaj w samochody WB-CAR prezentujemy Państwu BMW serii F11, czyli sedan. Model wyposażony w napęd X-Drive, czyli mamy tutaj permanentny napęd na 4 koła. Samochód wyposażony w automatyczną skrzynię ZF-a 8-stopniową. Dodatkowo tutaj mamy wersję, tak jak wcześniej powiedziałem, F11, czyli jest F10 albo F11, mogę się pomylić. F10 to jest albo sedan, albo F11 to jest kombi. Mamy tutaj właśnie sedana. Silnik tutaj jest ten mocniejszy, czyli mamy silnik z dwoma turbinami, czyli biturbo, i samochód wtedy generuje moc 218 koni. W porównaniu do standardowej dwulitrówki to mamy 190, więc zawsze te parę koni więcej przyda się, lepiej mieć pod nogą więcej niż mniej. Więc gdybym miał komuś doradzać, to zawsze lepiej sobie poszukać mocniejszego samochodu. Nadmiar mocy jeszcze nie słyszałem, żeby komuś przeszkadzał. Samochód bardzo ładnie skonfigurowany. Przede wszystkim co rzuca się w oczy to, że samochód tutaj mamy w czarnym, perłowym kolorze, a środek tapicerki jest, no niektórzy na to mówią waniliowy, bananowy. No ja to bym raczej taki obstawiał ecru. Tutaj mamy wewnątrz samochodu konfigurację nastawioną przede wszystkim max na komfort podróżowania dla pasażerów tego samochodu. Przez co rozumiem to, że mamy tutaj najwyższy model foteli, czyli to są te fotele łamane, jak to niektórzy mówią, z tyłu. One są dodatkowo wyposażone w pamięć z dwóch stron. Wszystko będziemy pokazać w trakcie filmu. I dodatkowo jeszcze doposażone są wentylacje. W samochodzie mamy kluczyk komfortowy, czyli możemy kluczyk mieć schowany w spodniach. Podchodzimy, łapiemy za klamkę, samochód się nam otwiera. Tam jest taki przycisk na klamce, nakładamy sobie tutaj palec, no i samochód się sam złoży, złożą się zamki, złożą się też lusterka. Dodatkowo samochód doposażony jest ekstra w tak zwane domyki. To też, o, w tym momencie sobie ładnie dociągają drzwi. Może Wojtek jeszcze raz podejdzie. No to przede wszystkim dla tych, którzy sobie cenią, no, komfort też, ale też jeżeli ktoś mieszka na przykład, nie wiem, ma uciążliwego sąsiada, nie chce się tłuc drzwiami, albo na przykład przyjeżdża wieczorem do domu, no to wiadomo, że jak na przykład ktoś ma garaż i trzaśnie drzwiami w garażu, no to będzie słychał, budzi połowę domu, natomiast przy domyku popchniemy sobie i drzwi ładnie się nam domkną. To jest jedna zaleta. Druga jest taka, że w momencie, gdyby nam ktoś na przykład drzwi nie domknął, to w trakcie jazdy też się nie musimy zatrzymywać i dociągać rękami, tylko wtedy drzwi się nam ładnie same dociągną. Mamy tutaj head-up display, czyli coś, co fani samochodów klasy premium na pewno docenią, czyli jest taki, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, no to większość pewnie już, którzy oglądają nasze filmy, wie, no ale to szybko opowiem. Tutaj są na tej szybie wyświetlane podstawowe informacje, które są potrzebne kierowcy, czyli nie odrywając oczu od osi jezdni, jesteśmy w stanie sobie podstawowe parametry odczytać z szyby samochodu. Tutaj może się wyświetlać ograniczenia prędkości, bo tutaj samochód rozpoznaje znaki drogowe. Będzie się nam tutaj wyświetlała też wskazania nawigacji. Będzie się też nam wyświetlały te takie dwie kreseczki, one informują nas o tym, że samochód jest w osi jezdni. Jeżeli tutaj on sobie zjedzie, to sobie skoryguje to ruchem kierownicy. I dodatkowo jeszcze jest aktualna prędkość, też jest fajnie, bo wtedy przy jakichś tam ograniczeniach prędkości nie musimy zerkać na dół na wyświetlacz. Ktoś po prostu, kto miał head-up display, jest do tego przyzwyczajony, na pewno będzie szukał też z tą funkcją samochodu. Dodatkowo mamy High Beam Assist, czyli tutaj lampy połączone są z tą kamerką, która jest na środku szyby czołowej i ona będzie nam powodowała to, że kierowca jest zwolniony z obowiązku przerzucania świateł drogowych na światła mijania, czyli on będzie sobie ten system za samego kierowcę wykonywał takie parametry, jak w przypadku jak nadjedzie z przeciwka samochód, to on jest w stanie sobie tą lampę tak wypośrodkować, żeby nie oślepiała nadjeżdżającego z przeciwka samochodu, a ta lampa będzie świeciła nam długimi. To ktoś, kto nie jeździł z tym systemem, to powie, że to jest super sprawa, bo wtedy oczy nocą dużo mniej się męczą. Mamy po prostu lepiej rozświetloną drogę przed nami. Co mogę powiedzieć więcej o tym samochodzie? No to jest samochód moim zdaniem bardzo reprezentacyjny, elegancki. To nie jest samochód nastawiony na M-pakiet. Tutaj jest troszeczkę to inaczej wszystko skonfigurowane. To ma być bezpiecznie, ma być komfortowo. No tak jak samochody klasy premium, BMW serii 5 słynie z tego, że jest to samochód bardzo wysoko sytuowany, jeżeli chodzi o prestiż i o parametry prowadzenia. Przez wielu uważany za wzór, jeżeli chodzi o parametry prowadzenia samochodu, z racji tej, że te silniki są cofnięte tutaj pod tą komorę grodziową. Ja tutaj otworzę. Proszę? Za przednią, dokładnie. To ma służyć temu, że samochód jest lepiej wyważony i po prostu lepiej się prowadzi w zakrętach. Zerkniemy sobie tutaj do wnętrza. Co się rzuca w oczy? Przede wszystkim to, że samochód był do końca serwisowany w BMW. Jest komplet karteczek. Ostatni przegląd był na 96 tysięcy. Samochód w tym momencie ma 115 tysięcy, jest z roku 2016. To są właśnie te elementy, o których ja mówiłem. W Audi znajdziemy ten silnik, praktycznie już jest tutaj na chłodnicach, natomiast BMW ma troszeczkę to inaczej. Oni wsuwają ten silnik aż pod grodź, po to właśnie, żeby ten punkt wyważenia samochodu idealnie sobie znaleźć. Są też fajnie to tutaj spięte kielichy, żeby sztywność samochodu była dużo wyższa.
Mamy tutaj, co się nam wrzuca w oczy, czyli system aktywnej ochrony pieszych. To w sytuacji, gdy nie daj Boże doszło do jakiejś kolizji, no to maska się po prostu cofnie po to, żeby zminimalizować tutaj kontakt no, niechcianego przechodnia z naszym samochodem. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, <clears throat> dla kogoś, kto nie jest przekonany do BMW, no to i zapyta, czy to jest lepsze BMW, czy jest Audi, no powiem, to są porównywalne modele. Jeżeli ktoś jest fanem BMW, nie ma się co zastanawiać, tak skonfigurowanego samochodu na rynku samochodów używanych jest bardzo ciężko znaleźć. Jego zaletą jest też to, że ten, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, jest samochód napędzany na 4 koła, pełny X-Drive. No i teraz może <clears throat> zerkniemy, rzucimy okiem, co jest w środku. No to to, co wcześniej powiedziałem, najwyższy model foteli, ktoś, kto miał BMW, wie o tym, że tutaj jest możliwość praktycznie dowolnej konfiguracji tych foteli. Tym przyciskiem sobie tutaj regulujemy pierwszą część siedziska. Tutaj nawet zagłówek będzie sobie jechał elektrycznie do góry, czego na przykład w Audi nie ma. Możemy sobie też złamać te fotele. Tutaj jest cały fotel się przesuwa, natomiast teraz zaczniemy go łamać sobie do przodu i możemy sobie go, a nie, to jest tutaj lędźwie, to przepraszam. Łamało się zaraz tym okiem, tak. Teraz o właśnie możecie Państwo sobie zobaczyć, jak on się fajnie łamie. I dodatkowo jeszcze jest <laughs> miejsce też, Audi tego nie ma, czyli tutaj sobie możemy profilować jeszcze tak jakby taki zagłówek dodatkowo już do kształtu głowy, tak żeby było super bezpiecznie i super komfortowo. W samochodzie co się rzuca pierwsze w oczy, to to, że mamy najładniejszą kierownicę. Moim zdaniem jest to wzór, jeżeli chodzi o kunszt wykonania elementów. Jest moim zdaniem dużo ładniejsza od kierownicy Audi. Tutaj mamy też elektrycznie sterowaną tą kierownicę, więc w sytuacji takiej, jeżeli sobie zapiszemy... Proszę? No, możemy odpalić. Jeżeli sobie tutaj <clears throat> ustawimy już pod siebie ten samochód, to samochód będzie sobie zapamiętywał ustawienia kierownicy, fotela, lusterek i dodatkowo sobie tutaj możemy z pamięci odzyskiwać nasze ustawienia, a BMW jeszcze ma coś takiego jak przenoszenie ustawień z poprzedniego samochodu na porcie USB, czyli ktoś, kto już miał BMW, jest w stanie sobie teraz te wszystkie ustawienia zapisać na port USB, wkłada go sobie tutaj i samochód sobie sczytuje ustawienia z poprzedniego samochodu. Też fajna opcja, Audi tego nie ma, BMW akurat to ma. No sama pozycja za kierownicą, przez jednych uważana za wzór, ergonomiczność tych materiałów jest na najwyższym poziomie, tutaj nic nie skrzypi, wszystko jest zbite, solidnie zrobione. Nawet jak próbowałem gdzieś tutaj coś szarpać, <laughs> no nic praktycznie nie jest w stanie nawet spowodować najmniejszego jakiegoś skrzypienia czy innych odgłosów. Mamy najwyższy model nawigacji, czyli to jest ta nawigacja w wersji Professional. Ona się charakteryzuje tym, że w wersji Professional możemy sobie korzystać z usług Connected Drive, czyli możemy sobie tutaj otworzyć konto w BMW. Pomoże to nam na przykład w tym, że możemy sobie aktualizować na bieżąco mapy, możemy korzystać sobie z Traffic, możemy tutaj mieć odczytywane, tu jakaś przyszła wiadomość na skrzynkę, pewnie ktoś próbował wcześniej sobie konfigurować Connected Drive, wtedy przychodzi kod tutaj do tej nawigacji, łączymy sobie go z telefonem i jest zabawa, część parametrów samochodu możemy sobie sczytywać ze smartfona, możemy gdzieś tam próbować nim sobie sterować. Mamy podwójną tutaj klimatyzację, jest też właśnie nawiew, to co wcześniej wspomniałem, czyli wentylacja w fotelach. Jest bardzo ładnie wykończenie piano black, to ładnie komponuje się właśnie z tym ecru kolorem wnętrza samochodu. Mamy, to jest sportowa, Wojtek, skrzynia? Tak. To jest właśnie sportowa skrzynia. Tutaj jest możliwość sobie zmiany nastawów dodatkowo jeszcze. No i w większości pewnie elementów to by było wszystko. Tutaj jeszcze to, o czym wcześniej wspominałem, czyli tutaj sobie ustawiamy te lampy, które będą za nas wykonywały podstawowe parametry. Dokładnie, przełączania z długich na krótkie. Tu mamy trzy przyciski, tym sobie włączamy head-up. Tutaj mamy to, o czym wspominałem, czyli ustawienia. Tutaj są takie dwie kreseczki pomarańczowe, one nam będą po prostu ustawiały tor jazdy samochodu, żeby zawsze był po prostu mieścił się w swoim torze. Jeżeli będziemy zjeżdżać i się zagapimy, to będzie tutaj w BMW prawdopodobnie mogę się mylić, ale też chyba z tego co pamiętam drga kierownica. I dodatkowo tu jest jeszcze system nagłego hamowania, czyli jakbyśmy się gdzieś zagapili, to samochód też będzie próbował się zatrzymać. Podgrzewanie foteli, wiadoma sprawa. Z wentylacją, dokładnie schowek jest też bardzo fajnie skonstruowany. Klimatyzacja jest czterostrefowa, czyli też nie w każdej BMW tutaj z tyłu są dodatkowe dwa pokrętła, czyli sterujemy sobie temperaturą z lewej strony, z przodu, z prawej strony, z tyłu i to samo jest z tyłu, więc są z tyłu, a jasne, to przejdziemy do tyłu. Są na wyświetlaczu, więc możemy sobie i dodatkowo jeszcze tylne fotele są grzane. To też jest fajna sprawa, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, komfort w tym samochodzie jest postawiony numer 1, a ktoś dodatkowo sobie jeszcze wstawił kierownicę od M-pakietu i ten samochód naprawdę moim zdaniem jest skonfigurowany tip-top. Jedyne co ewentualnie moglibyśmy komuś doradzić, pokażemy jeszcze te fajne domyki jak działają, to pewnie ktoś by się mógł zastanowić nad przyciemnieniem tylnych szyb. Nie wykonujemy tego do przodu, z racji tej, że jednemu to przeszkadza, drugiemu to może nie przeszkadzać. Nie chcemy się wysuwać przed szereg, ale gdyby komuś te szyby na przykład go drażniły, że nie są przyciemnione. Można nam zlecić taką usługę w trakcie na przykład zakupu czy załatwiania leasingu. Mamy tutaj zaprzyjaźnioną firmę, która okleja szyby firmą Global. Wtedy możemy się porozumieć i na przykład w trakcie wydawania samochodu czy załatwiania formalności leasingowych my możemy taką usługę dla Państwa wykonać. Dodatkowo możemy położyć powłokę kwarcowo-ceramiczną na tym samochodzie. To są wszystkie takie etapy dodatkowe, które możemy już z przyszłym klientem sobie je omówić. No to może pokażemy jeszcze z tej strony raz, obejdziemy sobie cały samochód, pokażemy wnętrze. No, wnętrze jest tip-top, nie nosi praktycznie żadnych śladów zużycia. Jak się weszłem przedtem do samochodu, klapa też otwiera się ruchem, gestem nogi. Tutaj ona się teraz nie otworzy, bo akurat kluczyki są w środku. I dodatkowo mamy jeszcze hak elektryczny, tam jest przycisk, którym sobie możemy ten hak zwalniać. W BMW też jest fajniej rozwiązane niż w Audi, bo tutaj hak się i będzie chował, i będzie się sam otwierał. Jest właśnie kluczyk komfortowy, czyli standardowo są dwa przyciski, ja zamykam tym drugim, jakbyśmy chcieli sobie zamknąć cały samochód. Tutaj sobie zerkamy, jest w paliwa i jest też AdBlue, czyli samochód spełnia szóstą normę Euro 6, czyli możemy sobie tym dieselkiem wjeżdżać praktycznie do każdego miasta. Nikt nas tam po prostu nie będzie gonił, czy pytał, czy nas dieselek za bardzo nie kopci. To też wracając tutaj akurat do tego silnika, no to też ten samochód naprawdę będzie palił niewiele i to będzie miało przełożenie na koszty podróżowania tym samochodem, koszty jego utrzymywania, bo tutaj też w stosunku pewnie do rzędowej szóstki, 3-litrówki, no to tutaj te koszty utrzymania tego silnika, umówmy się, będą sporo mniejsze, bo tutaj mamy 4 cylindry, no i te też koszty będą utrzymania samochodu niższe, samochód będzie też ciut pewnie mniej, te koszty jakoś się rozłożą inaczej. Teraz będziemy prowadzić pomiar grubości powłoki lakierniczej. Ja skorzystam z takiego urządzenia, które mierzy grubość. To jest profesjonalny miernik z taką ruchomą głowicą, czyli ja nie muszę po prostu w każdym miejscu sobie na siłę go dociskać, tylko wystarczy, że sobie przyłożę i tutaj ta głowica będzie odczytywała. Tutaj w okresie jakiegoś koronawirusa wyszliśmy z taką inicjatywą do klientów, że jest możliwość u nas zamówienia sobie sprawdzenia samochodu w serwisie. Działa to tak. Przykładowo ja jestem zainteresowany zakupem tego samochodu. Dzwonię do firmy WB-CAR i pytam, czy moglibyśmy zdalnie sprawdzić samochód w wybranym przez klienta serwisie.
Serwisu Audi, Volkswagena albo BMW. I teraz tak, <clears throat> my wstawiamy ten samochód powiedzmy do salonu BMW, klient sobie opłaca sprawdzenie tego pojazdu. My w momencie jak odbieramy go ze sprawdzenia, przekazujemy telefon pracownikowi serwisu i ta osoba może przekazać telefonicznie Państwu informacje wszystkie o tym samochodzie. Dodatkowo na naszej stronie jest podany VIN, można sobie też zdalnie sprawdzić historię tego samochodu. Tak jak wcześniej jeszcze na niektórych filmach podkreślamy, specjalizujemy się w wyszukiwaniu tych samochodów bezkolizyjnych, bezwypadkowych, które są naszym zdaniem w stanie bardzo dobrym i nie noszą żadnych historii jakichś wypadkowych czy kolizyjnych. Ja tutaj sobie będę przykładał, nie widzę tam z drugiej strony, jak na przykład gdzieś za szybko oderwę, no to tam gdzie jakieś wskazania się przeskoczą, ale to Wojtek będzie mi zgłaszał, a ja coś będę w międzyczasie, żeby też ten pomiar Państwa nie przysmucał, to coś powiem o naszej firmie. Specjalizujemy się bardziej w wyszukiwaniu tych samochodów niż sprzedaży, bo jeżeli taki samochód się nam uda upolować, to ten samochód bardzo szybko znajduje nabywcę. Celujemy raczej w klasę premium, w samochody, które utraciły już najwięcej, czyli samochody dwu-, trzyletnie, tak zwane, jak to niektórzy mówią w żargonie, polizingówki. One się tym charakteryzują, że te przebiegi mają raczej w 90% autostradowe, więc zużycie samochodu też jest zupełnie inne. To ktoś, kto się nie interesuje motoryzacją, no to tak może powiem tylko w skrócie. Samochód, który sobie zasuwa po autostradzie, zużywa się moim zdaniem dwukrotnie mniej albo i nawet więcej. Z prostego punktu myślenia, które polega na tym, że samochód na autostradzie wrzuca sobie przykładowo skrzynia ósmy bieg i ona się toczy do przodu. Użytkując samochód w mieście, wiadomo, skrzynia będzie pracowała, częściej będzie przerzucała biegi, samochód będziemy zapalać, gasić, więc wszystkie jego podzespoły, łącznie z silnikiem, z elementami zawieszenia będą bardziej zużyte niż w samochodach, które podróżują po autostradach. I teraz tutaj druga kwestia. Przede wszystkim i w sumie tylko i wyłącznie sprzedajemy samochody pochodzące z rynku zachodniego. W 90% są to samochody, które pochodzą z Niemiec. I tutaj ich zaletą jest to, że faktycznie one się poruszają po autostradach niemieckich. Ktoś, kto był w Niemczech, wie dobrze, że te autostrady faktycznie są i tam przemieszczając się z jednego miasta do drugiego, wjeżdżamy na rondo i za chwilę jesteśmy już na autostradzie. To jest...
Przełóż jeszcze raz tutaj, bo pokazało.
Dobra.
Nie, tam nad lusterkiem.
I te samochody są wtedy zupełnie inaczej zużyte. One nie mają problemu z zawieszeniem przede wszystkim. Tam nikt po miastach dużych raczej takimi samochodami się nie przemieszcza. Więc no, tak jak powiedziałem, no, zużycie tego samochodu jest na pewno dużo mniejsze. I z racji tej, że porusza się po drogach, no umówmy się, mają kraje na zachodzie lepsze te drogi niż są u nas.
Teraz tak, samochód jako tako u nas jest przygotowany do sprzedaży, czyli posiada wszystkie dokumenty potrzebne do rejestracji. Samochód można sobie kupić za gotówkę, przyjeżdżając do nas, wykonując przelew, bądź kupić go w leasing. Wszystkie samochody, które są u nas sprzedawane, posiadają pełną fakturę VAT, czyli nie ma u nas opcji takiej, że któryś z samochodów gdzieś zgubił fakturę albo ma fakturę VAT marży. To jest też ważne, bo w przypadku nawet zakupu za gotówkę jesteście Państwo zwolnieni z 2% podatku. Macie pełną dokumentację samochodu, czyli jest faktura, która widnieje zakupowa na naszą firmę, a później my przepisujemy tą fakturę na Państwa. To też będzie ważne przy dalszej odsprzedaży samochodu. Na ten moment chyba wszystko powiedziałem. Jeżeli się gdzieś pomyliłem, gdzieś jakąś gafę trafiłem, to proszę też w komentarzach to uwzględnić. Nie jestem dziennikarzem motoryzacyjnym. Bardziej staramy się ten film pokazać jako zdalną sprzedaż, czyli staramy się klienta przekonać do tego samochodu, żeby pierwszą decyzję przed ewentualnym przyjazdem do nas podjął sobie zdalnie. Wtedy klient ma tą zaletę, że nie musi podróżować, oglądać tych samochodów, nabijać sobie kosztów. Tutaj pierwsze podstawowe sprawdzenie, które ja bym osobiście wykonał przy zakupie samochodu, staraliśmy się pokazać na filmie. Jeżeli komuś to dalej się wydaje mało, to tak jak powiedziałem, jest opcja wizyty w serwisie BMW. Samochód później po całym sporządzeniu fotografii, nagraniu filmu, trafia do nas na placyk i ma taki specjalny pokrowiec, który go chroni przed słońcem, przed gradem. Docelowo później trafi do garażu, więc to nie są samochody typowo komisowe, które gdzieś tam sobie stoją za siateczką i powiedzmy przyjeżdżają klienci i sobie tam robią wycieczki niedzielne i oglądają te samochody. To tutaj jest u nas troszeczkę inaczej. Czekamy na klienta, na konkretny egzemplarz. Wtedy też jest pewność, że te samochody, nie wiem, nie są tam jakoś w środku przybrudzone, spalcowane i ktoś tam się zastanawia, czy jakiś tam koronawirusek się gdzieś nie przykleił do kierownicy. To proszę być o to też spokojnym. Dbamy o to, dezynfekujemy sobie samochody, nie jakimś spirytusem, tak jak niektórzy za bardzo w drugą stronę, tylko mamy mydełko i staramy się, żeby to wszystko było higieniczne, czyste i klienci, żeby u nas byli przede wszystkim, czuli się komfortowo i bezpiecznie. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.